Halo, halo, dzień dobry, witamy w najnowszym odcinku Siewców Myśli. Dzisiaj ze mną Paweł.
Siema.
Tak, w końcu nagrywamy we dwóch, już nie pojedynczo, teraz we dwóch. Dzisiaj poruszymy sobie bardzo, ale to bardzo ważny temat aktualnie dla polskiego rolnictwa, czy też całej gospodarki takiej okołorolnej. Będzie dużo polityki, której postaramy się uniknąć jak najbardziej. Dlatego zapraszamy na odcinek.
O czym dzisiaj porozmawiamy? Dzisiaj porozmawiamy o przyjętej już, tak? Przyjętej ustawie na temat zakazu chowu i hodowli zwierząt futerkowych na futro.
Ustawa jest przyjęta, z tym, że chyba jeszcze prezydent ją może tam zawetować, z tego co ja się orientuję. Nie wiem, czy ją podpisał już na dzień dzisiejszy.
Nie wiem, ale patrząc po tym, ile osób za nią głosowało, to bo to nie była tylko partia rządząca, ale też powiedzmy z opozycji, to chyba nawet jak zawetuje, to będą w stanie odrzucić to weto.
Tak może być, bo bodajże tylko jedna partia się całkowicie wstrzymała, ale nie będziemy ich wymieniać.
Tak.
I też nie będziemy osądzać, czy sama ustawa jest dobra, czy jest niedobra. To już zdecydujecie sami.
Tak, dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie.
Dokładnie, bo z jednej strony jedynym i największym pozytywem jest to, że ukrócimy cierpienie zwierząt. Po prostu nie będą ich hodować tylko dla futra, dla tego, żeby je sprzedać, prawda?
Chyba że to zwierzę to królik. To, to można. Co? Nie, jakie masz odczucia co do tego? Dlaczego królik został wyróżniony w ten sposób?
Dlaczego? Bo królika w sumie można i na mięso też sprzedać, nie tylko na futro, ale na mięso, więc są z niego dwie korzyści. A nie słyszałem, żeby tam jakieś futra były z nor- futra z norek, no to są, ale żeby jakieś mięso z norek albo z innych tam futerkowych, no nie słyszy się o tym, żeby z tego było mięso. No a z królika mięso jest również, czyli mamy i futro, i mięso, dwie korzyści. I tutaj pani Małgorzata Tracz słusznie w swoim wpisie na platformie X zaznaczyła, że królik musiał zostać na wolności, że tak powiem, dla tych hodowców, bo inaczej ta ustawa by nie przeszła w takiej formie. Jeżeli królik też byłby zakazany, no to większość posłów jednak byłaby przeciwko tej ustawie, czyli byłaby dalej za hodowlą tych zwierząt, nie byłaby przeciwko.
Czy ta, to futro z królika to taki, powiedzmy, produkt uboczny?
No coś w tym jest, że to jest taki uboczny produkt, no bo królika czy bardziej pozyskujemy na mięso, czy bardziej na futro, to już zależy od tego, kto to hoduje. Jeżeli duża ferma, no to wiadomo, że to będzie pod futro, bo z futra jest hajs. Sprawdzaliśmy dzisiaj z Pawłem, w sensie Paweł sprawdzał, ja, ja aktywnie go słuchałem, że futra zaczynają się od czterech tysięcy złotych. To już jest polonez w słabym stanie za cztery tysiące złotych, żeby kupić naszej lubej czy sobie futro.
No to jest spora kasa, a
Do trzydziestu tysięcy.
no więc na dobrą sprawę górnego limitu raczej nie ma w tym, w tym temacie. Także futra z królików to produkt dużej fermy, a mięso z królika, no to raczej gdzieś tam twój dziadek na wsi, tam wiecie, tak jak koguta idzie, tylko koguta się łapie za łepetynę, a królika można za uszy tak śmiesznie złapać. Nie? Jak, jak w filmach wyciągają królika z kapelusza, to dziadek też tak bierze królika za uszy z kapelusza, a raczej z worka i na pieniek. Wiadomo, jaki jest cykl takiej produkcji mięsa na wsi z królika.
No, dokładnie. Co tu jeszcze możemy wrócić do, do ustawy? No to ten zakaz ma obowiązywać od dwa tysiące trzydziestego czwartego roku.
Tak, co się wiąże z długimi okresami przejściowymi, no bo mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Czyli dwanaście lat. Tak?
No coś takiego.
O, jedenaście powiedzmy, bo ten już się kończy. No i ustawodawca przewiduje możliwość ubiegania się o odszkodowania, jeśli wygasi się swoją hodowlę do pierwszego stycznia dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Co pewnie ma za zadanie zachęcić, by jak najszybciej zostały wygaszone te y, hodowle. Mm, czy wiesz coś o stawkach?
Tak, stawki mają się zaczynać od dwudziestu pięciu procent średniego rocznego przychodu czy dochodu? Przychodu z lat dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli te lata bierzemy jakby pod prześwietlenie i z tych lat wyliczana jest średnia, średni roczny przychód i na tej podstawie wypłacone będzie dwadzieścia pięć procent tej kwoty rocznej średniej, o ile zdecydujemy się wygasić działalność do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, czyli w sumie na dobrą sprawę przez najbliższy rok trzeba wygaszać działalność i wtedy uzyskamy dwadzieścia pięć procent zwrotu. No na dobrą sprawę dwadzieścia pięć procent, jedna czwarta roku wraca do nas, ale trzeba pamiętać, że pracownikom trzeba zapłacić odprawy i to niekiedy trzymiesięczne, nie wróć, nie trzymiesięczne, trzymiesięczna odprawa normalnie ma być, a tutaj zarządzono, że odprawa ma mieć dwanaście miesięcy, w sensie dwunastomiesięczna odprawa, dwanaście wypłat trzeba zapłacić każdemu pracownikowi i to z własnej kieszeni, a pracodawca wasz, czyli ten hodowca zły, niedobry, będzie mógł się ubiegać od zusu o zwrot. Ja coś czuję, że tu będzie haczyk, że pracodawcy dostaną te dwadzieścia pięć procent, wypłacą pewnie pracownikom te dwanaście wypłat, żeby mogli sobie odejść w siną dal.
I znając życie, znając nasz kochany rząd, to zostaną z tym na lodzie, czyli zapłacą pracownikom dwanaście pensji, niech pracowników będzie stu, to jest tysiąc dwieście pensji. Licząc po najniższej krajowej to jest bardzo dużo pieniędzy, a ZUS powie, słuchajcie, pocałujcie nas gdzieś. Tak to pewnie będzie wyglądało, ja mam takie przeczucie co do tych wszystkich afer z tymi ustawami i tak dalej, że przeważnie tak to wygląda, że wszystko jest fajnie na papierze, a potem się okazuje, że jest jak jest. Co ty o tym sądzisz, Pawle? I co wy o tym sądzicie w komentarzach, piszcie.
Mhm. Znaczy, chciałem się jeszcze odnieść, bo powiedziałeś pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego?
Tak, do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego.
No to ja mam znowu dane, że do trzydzieści jeden.
A nie, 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 mój drogi Pawle, bo to są progi, jak na skoczni. Oglądałeś kiedyś skoki narciarskie?
No, za czasów Małysza, czyli te najlepsze.
No, no tak, ty jesteś bardzo stary, to pamiętasz takie rzeczy. Ja z tych starych to bardziej pamiętam Pudziana w Strongmanach.
Ja też.
Ale jak to w skokach, są progi i progi się opuszcza, prawda? Tutaj ten nasz górny próg, ta górna belka, z której możemy najwyżej skoczyć, to jest te nasze dwadzieścia pięć procent.
Aha, i z każdym rokiem po prostu będzie coraz mniejsze odszkodowanie.
Dokładnie tak. Będzie to pomniejszane o pięć punktów procentowych z każdym następnym rokiem do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Właśnie tak jak ty powiedziałeś, będzie to pomniejszane i po dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku twoje odszkodowanie będzie wynosiło równe zero procent.
No to szczerze mówiąc nie wiem, czy ktoś się skusi. Ewentualnie jakaś upadająca może hodowla, która czasy świetności miała te dwa tysiące dwudziesty jeden dwadzieścia cztery. Teraz powiedzmy już miałaby upaść, ogłosić upadłość, no to powiedzmy może jej się to opłacić.
Tak, w tym momencie tak. Myślę, że jeżeli pik miała w tych latach przeliczeniowych, czyli dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty czwarty, to jej się to opłaca. Jeżeli masz cały czas idziesz wzrostowo, to nie opłaca ci się tego robić. Ewentualnie, nie wiem, można użyć specjalistycznych sprzętów pomiarowych. Ja mam taki przy sobie i można sobie dmuchnąć na przykład, bo tak mi się wydaje, że ktoś, kto wydzielał te tabelki, to chyba właśnie potrzebuje tego urządzenia, żeby się zbadać, czy on może na pewno pisać ustawy. Taka jest moja delikatna propozycja. I tu nie chodzi o liczydła, to jest oczywiście alkomat elektroniczny, chyba skalibrowany, więc jeżeli ktoś chce pożyczyć z rządzących, którzy piszą ustawy, to ja z miłą chęcią przyłożę się do tego czynu społecznego. Nie ma najmniejszej, nie ma najmniejszego problemu. I co dalej? No, ktoś, kto umie liczyć, to sobie łatwo policzy, że jak dos- ma dostać dwadzieścia pięć procent z jednego roku i zgasić to w ciągu roku, to sobie blokuje zarobek na jeszcze kolejnych dziesięć lat. Na dobrą sprawę. Tak?
No tak.
No to Zarabiać przez dziesięć lat, a musieć się szybko przebranżowić, chociaż z drugiej strony sprytni, wydaje mi się, hodowcy wpadną na to, że skoro królika nie zakazali, to wystarczy wytłuc te zwierzątka, co mamy teraz, przerobić je tam na, nie wiem, na pasztet podlaski, czy na coś takiego, na jakąś maść końską, na futra. Przerobić te zwierzęta, wstawić króliki, ogłosić zakończenie działalności i gitara przecież. Wszystko jest pięknie. Skończyli tłuc futerkowy? Zostały króliki. Króliki można. Czyli bierzemy dwadzieścia pięć procent, przestawiamy się na króliki, ludziom dajemy lewe od prawy, wszyscy są zarobieni generalnie. Ja ci kręcę. Paweł, my znowu obchodzimy ustawę. A nawet nie jesteśmy w branży.
No, my się chyba minęliśmy z tym, z powołaniem.
Wiadomo, nie czytaliśmy tej ustawy za mocno. Nie, nie patrzcie tak na nas.
No nie. Tak, także możemy bredzić.
To, co lubimy najbardziej. Ale no, póki co wydaje się, że da się obejść tą ustawę. Całkiem sprytnie. A jest jeszcze jeden grant, który dostaną nasi hodowcy. Wiesz jaki? Że w ramach takiej ugody, można to tak nazwać, jak zamykasz działalność, mój drogi futerkowcu, to w zamian za to, jak otworzysz coś nowego w tym miejscu, to my już tam nie będziemy żadnych zgód środowiskowych wydawać, już rób ta se co chce ta, my wam wszystko podbijemy, papier przyjmie wszystko, tylko wiecie, futerka koniec, rób ta co innego, zgody środowiskowe już macie in blanco. Wiecie, zdrówka, szczęścia, bawcie się dobrze. Fajnie, co?
No nie wiem w sumie, bo oni tak już mają te zgody, nie? Raz je uzyskali.
Ale to pod inną działalność musiałaby być inna zgoda na przykład. A gdy ktoś by chciał przejść, załóżmy, z fermy futerek na kompostownię, która śmierdzi, albo nie wiem, na fermę drobiu, która jeszcze w kury to już w ogóle śmierdzą. Co tam jeszcze można zrobić śmierdzącego? Szambiarnię. <laughs> Można, można, jak najbardziej. Ach, no wiadomo, to bardziej uprzykrzanie sobie życia, czy tam ludziom dookoła. Pytanie, czy tam mieszkają zwolennicy, czy przeciwnicy tej ustawy.
Wiem coś, albo typu biogazownia.
Na przykład, ale nie, biogazownia w sumie nie śmierdzi. To jest zamknięte.
No, do, dopóki jest szczelny.
No jak może być nieszczelna biogazownia? Pawle, drogi, kurczę. Ja rozumiem, że robimy popelinę i powinniśmy się nazywać plewcy myśli, a nie siewcy myśli. Bardziej je plewimy niż szyjemy. Ale, ale biogazownia nie może śmierdzić. Musi być szczelna. Kompostownia nie musi być. Kompostownia może śmierdzić. Obornik na hałdę, folią przykryć, niech gnije.
Wiesz, co mnie cieszy w tej ustawie?
Co cię cieszy?
Że no może, że są jakieś tematy, w których, że tak powiem, w Sejmie ponad podziałami ludzie głosują. Co prawda wolałbym jakieś tematy, nie wiem, podatkowe, lub inne takie, ale że jest to możliwe w ogóle.
Myślę, że wielu ludzi chciałoby, żeby tak głosowali częściej. Że to naprawdę może być, w sensie wątpię, że to będzie krok milowy, bądźmy szczerzy, żeby opozycja z rządzącymi, nieważne który kolor rządzi akurat, żeby opozycja i rządzący się tak ładnie dogadywali we wszystkich ustawach, mało realne.
No, czy wiesz, szczególnie tych ważnych, nie? Żeby jednak, pamiętam, była taka ustawa, gdzie wtedy nawet jakbyśmy mieli w Polsce ustrój jak za szlachty, czyli jedno liberum veto i ustawa do kosza, to i tak by się udało to przegłosować. I wiesz, jaka to była ustawa?
Nie mam pojęcia. Nie pamiętam czegoś takiego.
Na temat podwyżek pensji posłów.
A, no tak, to jakoś mnie nie...
Naprawdę jednomyślnie byliśmy, byli posłowie na tak.
Byliśmy, wszyscy byliśmy, cały naród głosował wtedy na tak.
Byliśmy tak. No tak. Posłowie to głos narodu, więc wszyscy byliśmy na tak.
Nasi posłowie są tak wspaniali, że ja jeszcze jedną bym zarządził taką podwyżkę. Chyba napiszę petycję o podwyżkę płac dla posłów.
Jeszcze jedno?
Tak abstrahując w ogóle od tematu, to śmieszne jest to, że jak my byśmy jako naród jakąś petycję zebrali, to posłowie nie muszą tego przegłosować, nie? No nie muszą, prawda? Nie ma, nie ma obowiązku, żeby to przeszło dalej. Ale jeżeli byśmy, posłowie by chcieli, żebyśmy my zrobili petycję jako naród, że trzeba im zwiększyć pensję, to wątpię, że ktoś by się kurwa pod tym podpisał.
A, w ten sposób, no.
No.
Znaczy,
Jakbym ja dzisiaj wyszedł z papierem na ulicę, petycja o zwiększenie pensji posłów o dziesięć procent. I myślę, że zostałbym ze dwa razy opluty, ze trzy razy skopany, a nawet bym z domu nie wyszedł.
no ciekawe, czy byś zebrał sto tysięcy podpisów.
Nie wiem. Wiem, że na pewno pierwsze trzydzieści osób sprawiłoby, że nie miałbym już uzębienia. A pierwsze trzy połamałyby mi nos.
Hmm.
Nie wiem, jak daleko bym szedł, bo w końcu ktoś by mi połamał nogi. Za takie pomysły.
Nie działa to symetrycznie.
Taka asymetria, można powiedzieć.
Smutno się zrobiło.
Dlaczego smutno?
My nic nie możemy, oni wszystko. <laughs>
A no to, to, to tak. No, no cóż. My możemy nagrać podcast o tym, że politycy są jacy są. Czyli przeważnie nie najbystrzejsi. Ale no cóż nam poradzić. Sami se wybraliśmy. Co ja wam powiem.
Tak. Wróćmy do tematu. Jakie widzisz wady tej ustawy?
Od czego by tu zacząć? No na pewno takie sztuczne wymuszenie likwidacji, nie wiem, miejsc pracy na przykład, czy likwidacji biznesów. To już tak jak ja bym dzisiaj przyszedł do ciebie i powiedział: Paweł, kończ to, czym się tam zajmujesz, masz tu wypłatę za ćwiartkę roku i zapomnij o tym, że tak pracowałeś i się zajmij czymś innym.
Propozycja nie do odrzucenia.
Uczciwy układ, prawda? Tak jakbym dzisiaj, nie wiem, poszedł do rolnika, który hoduje pszenicę i powiedział, słuchaj, ja tu ci wyliczyłem, że w ostatnie tam, nie wiem, cztery lata miałeś średnio sześć i pół tony z hektara,
Mm. Mm.
to ja ci zapłacę tam jedną czwartą tej wartości z ostatnich twoich żniw. Nie siej już pszenicy, weź pola, nie obrabiaj. Przestań. Koniec. Przerzuć to na coś innego.
No może by posłuchał, skoro i tak się nie opłaca.
Myślę, myślę, że mógłbym skończyć jak ten, jak przeciwnik Posejdona. Na przykład z widłami w dupie.
No, co mi jeszcze przychodzi do głowy, no to takie hodowle nie są, powiedzmy, w mieście, gdzie jest łatwo o pracę. Jak gdzieś tam pracuje, nie wiem, kilkadziesiąt, kilkaset osób, to uwolnienie tyle osób na lokalny rynek to, to jest dużo osób.
To jest bardzo dużo osób, zwłaszcza że to dzieje się właśnie poza miastami, tak jak mówisz. Do miast, nie wiem, jest po dwadzieścia trzydzieści kilometrów od takich miejscówek pewnie. To uwolnienie, nie wiem, setki osób z każdego, z każdej takiej fermy, no to będzie bardzo dużo ludzi na rynku pracy nowych, którzy będą potrzebowali znaleźć sobie nowe miejsca. Czyli co za tym idzie? Takie frywolne zamykanie sobie gałęzi gospodarki doprowadzi do tego, że będziemy mieli znowu kryzys na rynku pracy. Jak zamkniemy sobie, nie wiem, teraz futerka, potem zwierzęta mleczne, zwierzęta mięsne, zwierzęta takie, potem zamkniemy to, tamto i jeszcze coś jeszcze, no to dojdzie do tego, że będziemy stać w kolejkach, w pośredniakach niczym Ferdek Kiepski i tłumaczyć sobie, że w tym kraju nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem.
No, kolejna rzecz to dochody gmin z tych hodowli. Bo to, jak już powiedzieliśmy na początku, produkt końcowy jest drogi, więc podejrzewam, że i podatki są bardzo dobrze zasilały budżety gmin i nagle nie ma.
No niestety tak to może wyglądać, a doskonale wiemy, jak to będzie wyglądało w dłuższej perspektywie. No brak remontów dróg miejskich, czy gminnych, czy powiatowych i koniec końców będzie tak, że najciekawsze miejsca w tym kraju do objechania to będzie, nie wiem, z Poznania do Łodzi, z Łodzi do Warszawy, z Łodzi do, z Warszawy do Białegostoku i tylko główne drogi. Nie mówimy tutaj o żadnych tam okolicach tych, tych miejsc, nie? Tam, gdzie miasto duże jest i promieniuje, że tak powiem, na przedmieścia. Czyli ludzie pracują w mieście, w jakiś korpo i tak dalej, w zwariowanych światach i potem sobie zjeżdżają do siebie na wieś, tam nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt kilometrów od tego głównego miasta. I to chodzi mi już o miasta wojewódzkie, a nie powiatowe, bo powiatowe miasta też będą kulały przez to. Gdzieś tam wyjątkami mogą być te całe, jak to się mówi, aglomeracje miejskie, typu warszawska, poznańska i tak dalej. Wszystkie te powiaty dookoła tej głównej mieściny, no będą jakoś tam żyły, ale wszystko co już dalej, co nie wiem, sto kilometrów od takiego miasta, no może mieć straszny problem. Jeżeli pozbędziemy się takich miejsc pracy, czy to zwierzęcych, czy przemysłu i tak dalej, będzie ciężko. Już kiedyś mieliśmy przykład tego, co się działo, jak zamykaliśmy fabryki samochodów, ciągników, autobusów, ciężarówek i tak dalej, gdy ludzie masowo byli zwalniani. Co się działo wtedy na rynku pracy? Dzisiaj może to być ciężkie, mamy mniej ludzi na rynku pracy, ale w dalszym ciągu mamy napływ ludzi, którzy chcą tu przyjeżdżać za pracą, na przykład z zagranicy. No i jeżeli tych z zagranicy połączymy z tymi, którzy zostali zwolnieni dzisiaj, no to będziemy mieli jeden wielki problem.
No to fakt. Też te miejscowości się pozmieniają w takie sypialnie, nie? Tam się będzie przyjeżdżało tylko spać, żeby potem pojechać do pracy.
Już nawet, już nawet nie sypialnie. Jeżeli załóżmy, masz do większego miasta, w którym możesz znaleźć pracę siedemdziesiąt kilometrów, to ludzie pouciekają z tych wiosek. I będzie się działo to samo, co lata dziewięćdziesiąte czy tam dwutysięczne, że wszyscy gonią z powrotem do miasta i robimy coraz ciaśniejsze te miasta, ciaśniejsze i tak dalej.
Mnie zastanawia, no bo też rynek nie lubi próżni. Jak ktoś był przedsiębiorcą tyle lat, to raczej nie pójdzie na etat do Biedronki, tylko będzie myślał nad nowym biznesem. Tym bardziej, że już ma jakieś tam, powiedzmy, to miejsce do hodowli czegoś tam. Nie, można to przerobić pewnie na jakąś halę i tak dalej. Więc może nie wszystkie miejsca pracy zostaną zabrane, a może będą po prostu inne w tym miejscu.
No, jeżeli trafi się sprytny szef i zrobi faktycznie dobrą restrukturyzację takiego miejsca, to jak najbardziej te miejsca pracy zostaną utrzymane. Ale jeżeli pewnie spora część powie, że no dobra, to ja mam jakieś inwestycje, mam tam jakieś nieruchomości, dzisiaj się opłaca deweloperka, to ja to wszystko zawijam, macie, idźcie, moi drodzy, kochani, dziękuję za te, nie wiem, piętnaście, pięć, dziesięć, pięćdziesiąt lat współpracy z moją firmą. Dziękuję wam, moi kochani, całuję rączki wszystkim pracownikom, wszystkie ciężko pracujące ręce całuję, a teraz idźcie szukać pracy z Bogiem. Ja idę leżeć na leżak, bo już mnie czeka emerytura, a teraz będę żył z czego innego, co nie wymaga takiego nakładu pracy. Takie sytuacje też się mogą zdarzać i niestety będą się zdarzać.
No, na, pe- na pewno, nie? Powiedzmy jakiś tam y, prezes, szef w średnim wieku, który już powiedzmy z tej działalności zdążył sobie odłożyć na emeryturę albo ma jakieś inne inwestycje, Może mu się po prostu nie chcieć czegoś nowego.
Tak też może być. W drugą stronę może być tak, że nie wiem, przy czym jest potrzeba więcej ludzi do pracy, czy przy pieczarkach, czy przy futerkach, ale załóżmy, że przy pieczarkach. I nagle szef mówi, dobra, zamykamy te zwierzaki, wypuszczamy je na wolność. W ogóle otwórz te klatki i one niech wybiegają na dwór. Wstawiamy tu pieczarki, posprzątamy tu, zrobimy tu pieczarkarnię w tych halach. Zatrudnię was jeszcze drugie tyle, jeszcze więcej miejsc pracy tu zrobię. Dawać ogień pełen, nie, nie ma stania. Robimy tu pieczarki. Cztery hale to cztery, cztery pieczarkarnie robimy. Zamawiamy nowe samochody, będą woziły torf, pieczarki. Jazda, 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 jazda. I boczniaki. I muchomory. No, taki pomysł też może być. Wiadomo, w dwie strony to może zadziałać. To nie jest tak, że zaraz będzie źle, niedobrze, zamkną miejsce pracy i znowu trzeba będzie jechać do tej złej, niedobrej Warszawy szukać pracy na zmywaku albo do Londynu jechać.
No to to ktoś musi, że tak powiem, nie wiem, złapać nadarzającą się szansę. No ale to powiedzmy będzie pół na pół. Tak mi to wychodzi.
No średnia taka będzie, że podzielą się. Trochę tak, trochę tak, nie?
Też chyba warto powiedzieć, że chyba ogólnoświatowy trend jest, że coraz mniej osób nosi te futra, no nie?
No najczęściej się chyba futra obserwuje wśród ludzi ze wschodu, tak mi się wydaje. Ewentualnie jakichś odklejonych celebrytów. No tych, co na, na to stać, no.
Hmm.
Ustalmy, nikt, kto jest średniej klasy człowiekiem, średnim Kowalskim, czy już nie mówimy o biedniejszych, tylko o takiej klasie średniej nie wkłada futra za cztery koła. Czy za trzydzieści koła. Klasa średnia to przeważnie jeździ samochodem za trzydzieści koła, a nie futrem się nosi za trzydzieści koła. Jakby to wyglądało? Masz futro za trzydzieści koła, jedziesz autobusem za trzy siedemdziesiąt bilet normalny, dwudziestominutowy?
Postaw się, a... Nie, zastaw się, a postaw się?
Zestraj się, a nie daj się.
No, coś w tym stylu.
Zastaw się, a postaw się. No jakoś tak to było.
To, no, no, no.
No, wie, każdy wie, o co chodzi, nie?
Ja trochę widzę wadę w tym, że to jest tak jak, wiesz, że są kraje, które skupują śmieci z innych krajów, no nie?
No są takie, są, dokładnie. My na przykład, Polacy, kupujemy śmieci z Niemiec.
Mniejsza z tym, ale wiesz, sprzedajesz komuś te śmieci i u ciebie nie ma śmieci, nie ma problemu, tak? Wiesz, segregujesz je tam, bo jest ocieplenie klimatu i tak dalej, żeby być bardziej eko. Na koniec sprzedajesz je do innego kraju, nie ma problemu. No i tu może być podobnie, tak? Bo jeśli popyt nie spadnie, no to skądś będzie trzeba brać to, te futra. Często też z krajów, nie wiem, wschód Europy, Bliski Wschód, Azja, gdzie te warunki na pewno będą gorsze.
Przerywamy podcast, by nadać ważny komunikat.
Zostaw suba, lajka lub obserwację, jeśli nas słuchasz. To pomoże w rozwoju naszego kanału i projektu, jakim są Siewcy Myśli.
Dziękuję za uwagę, a teraz wracamy do tematu odcinka.
No to myślę, że przedstawiliśmy takie jakieś yy, nasze wnioski, wady, zalety. Staraliśmy się to zrobić bardzo bezstronnie, na ile potrafimy. Tak, żeby wnioski, żebyście mogli wnioski wyciągnąć sami, a nie czekali tak jak w wiadomościach, faktach czy wydarzeniach, aż wam wnioski podsuną, które macie potem uważać i, i z nimi się utożsamiać. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o całej ustawie. Czy jesteście za, przeciw? Jak za, to dlaczego? Jak przeciw, to też dlaczego? Hmm. I co? I widzimy się za tydzień w środę o piętnastej w podcaście Siewcy Myśli. Do zobaczenia. Cześć.
A ja jeszcze coś powiem na koniec. Dawno nic nie dodawałem na koniec. Haha, mam cię, mam cię, ale długo wytrzymałem, żeby to zrobić. <laughs> Nie, szybka akcja.
Mm.
Pamiętajcie, że ukrócenie cierpienia zwierząt jest dobre, ale pamiętajmy, żeby nie pozwolić, aby zabrali rolnikom wszystko, co można. Czyli wszystkie zwierzęta, wszystko, co się da hodować, żeby to rolnikom zabrano. Bo to będzie klęska dla nas wszystkich, a nie tylko dla rolników. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo. Cześć!